Witajcie, dzień dobry. Pewnie niektórzy z Was już byli na urlopie, inni są na urlopie, inni być może dopiero będą. A dla każdego z nas jest ten newsletter, dlatego że dużo się dzieje, dużo fajnych rzeczy. Za niedługo będzie konferencja, także jeszcze Was zachęcamy, żeby się zapisywać, są wolne miejsca. Nie, nie zabraknie dla nas, a będzie to świetna okazja, żeby się spotkać i spędzić naprawdę niesamowity weekend.
Tak jak w każdym newsletterze zapraszamy Was też na cykl Razem w misji Jezusa. Właśnie skończyliśmy kolejne nagrania i teraz w tym odcinku rozmawiamy z Ewą i Norbertem, którzy w Polsce odpowiedzialni są za służbę Szukając Boga. E, mówią Emilianowi o tym, jak zaczęła się ich przygoda z misją i z tą akurat służbą i teraz e, jak współcześnie wygląda też służba i ewangelizacja w internecie. Także zachęcamy, żeby zobaczyć ten odcinek już na naszym YouTubie.
Znacie zapewne cały cykl rozważań czy takiej inspiracji Cuda każdego dnia. Od jakiegoś czasu tą autorką tych cudów jest Bogusia Król, a jeszcze od niedawnego czasu zdecydowaliśmy się nagrywać te rozważania na wideo. Na razie będzie to co poniedziałek, jest już to co poniedziałek, także możecie wchodzić na YouTube'a co poniedziałek rano, ustawić sobie przypomnienie i będziecie otrzymywać po prostu powiadomienie, że jest nowe rozważanie. Nie są długie, ale naprawdę są fajne.
Chociaż wciąż jesteśmy jeszcze w takim trybie wakacyjnym, to już planujemy te wydarzenia, które odbędą się jesienią. I tak będzie właśnie z History Makers, czyli konferencją, szkoleniem dla młodych liderów, dla osób, które chcą się zaangażować w służbę w swoim lokalnym kościele albo w jakiejś konkretnej misji. Także jeśli masz od osiemnastu do trzydziestu pięciu lat lub znasz takie osoby, to zachęcamy, żeby się zarejestrować. Jeszcze zostało kilka miejsc i widzimy się już czternastego października w Wiśle.
Jak wiecie, cały czas zajmujemy się takim projektem, tak zwanym Bible Project, gdzie mamy sporo i coraz to nowe takie filmy animowane z wieloma ciekawymi treściami. Głównie wszystko jest oparte na, na Biblii oczywiście, ale w bardzo fajny, przejrzysty sposób przedstawione treści, także zachęcamy Was, jest nowa seria teraz, Biblijne motywy. Wejdźcie na YouTube'a i patrzcie, oglądajcie, warto.
Od kilku miesięcy działa platforma drugi krok kropka p l przeznaczona dla osób zmagających się z uzależnieniami albo ludzi, którzy chcą takim osobom pomagać. I teraz od sierpnia dostępne są dwa zupełnie nowe kursy. Pierwszy mówi o uzależnieniu od gier komputerowych, a drugi o strategii HALT, czyli różnych nawykach, stanach, które do takich uzależnień mogą prowadzić. Jeśli tylko chcesz komuś pomóc albo sam chronić się przed uzależnieniami, zachęcamy, żeby na te kursy wejść na drugi krok kropka p l.
Czy od dzieci można się czegoś nauczyć? To jest to pytanie, które sobie zadałem, kiedy przeczytałem artykuł, ostatni, jeden z ostatnich artykułów na naszym blogu i powiem Wam, że było to, było to dla mnie inspirujące i widzę, że są rzeczy fajne, których mi brakuje czasami, a są takie rzeczy, o których ty oczywiście nie chciałbym, szczególnie kiedy dzieci się złoszczą. Natomiast sam artykuł jest fajny i ciekawy, także też nie zajmuje wiele czasu przeczytanie go, ale a daje też parę fajnych przemyśleń. Zachęcam.
I to już wszystko, co mamy dla Was przygotowane na teraz, na sierpień, ale widzimy się już we wrześniu.
Albo na konferencji się widzimy. Do zobaczenia.
Szczególnie na konferencji. Do zobaczenia.